Czuwaj! Chciałbym Was powitać na naszym hufcowym kanale YouTube. Dziś jest z nami druhna Ewa Polaszewska, nowa komendantka naszego hufca.
Czuwaj!
Ewo, opowiedz nam, jak to się zaczęło? Jak rozpoczęłaś swoją przygodę z harcerstwem?
Swoją przygodę z harcerstwem zaczęłam w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, dokładnie we wrześniu, kiedy pani nauczycielka od biologii zachęciła nas do wstąpienia do harcerstwa. Poszukałyśmy wtedy z koleżankami najbliższej drużyny harcerskiej. To była akurat czwarta drużyna harcerska imienia harcmistrza Floriana Marciniaka, jeszcze wtedy nie Krzemień. I tak od piątej klasy szkoły podstawowej bez przerw jestem w harcerstwie.
Wszystko. Czy jako mała harcerka spodziewałaś się, że kiedyś zostaniesz komendantką takiego hufca? Konkretnie tego hufca.
Jako mało, mała harcerka w życiu nie przypuszczałam, że zostanę komendantką naszego hufca Gniezno. Absolutnie nawet przez myśl mi to nie przeszło. Nawet jak już byłam instruktorką i pełniłam funkcję zastępczyni komendanta, też nie rozważałam w ogóle takiej możliwości, żeby kiedyś podjąć się tego wyzwania i zostać komendantem hufca Gniezno.
Czyli to przyszło tak nagle. Tak o, w sumie.
Tak nagle, tak o. <laughs>
Czy pamiętasz może moment, kiedy składałaś swoje przyrzeczenie harcerskie? Utkwiło ci to może w pamięci jakkolwiek? Można może coś o tym opowiedzieć?
Ależ dokładnie pamiętam swoje przyrzeczenie harcerskie. dziesiątego października bodajże tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku w lesie miejskim, w gronie przyjaciół, bo byliśmy przyjaciółmi wtedy w drużynie Krzemień, razem z druhem Robertem, z Lubomirem Skoniecznym, Michałem Ogórkiewiczem, składaliśmy przyrzeczenie harcerskie. Odbierał je nasz drużynowy Ryszard Polaszewski. Nie spodziewaliśmy się tego. Pojechaliśmy do lasu miejskiego na grę terenową. Bawiliśmy się świetnie, a wieczorem, kiedy już słońce zaszło, rozpaliliśmy ognisko, mieliśmy się pożegnać, a tutaj była gawęda i druh Ryszard odebrał od nas przyrzeczenia harcerskie.
Ewo, czy był może jakiś wyjazd, który tak utkwił ci w pamięci, że długo o nim myślałaś?
Było kilka takich wyjazdów, działań harcerskich, które utkwiły mi w pamięci i na pewno miały wpływ na moje, moją działalność harcerską i później instruktorską. Na pewno pierwszym obozem, który tak mi utkwił w pamięci, był obóz w Chojnie, kiedy razem ze swoją drużyną spędziliśmy trzy tygodnie na, w Puszczy Nadnoteckiej, na takiej bazie leśnej.
Trzy tygodnie wspaniałej przygody, zabawy, harcerskiej zabawy. I potem następne takie wyjazdy, które bardzo dobrze mi się kojarzą i dobrze je wspominam, to są wyjazdy z drużyną wędrowniczą, czyli kiedyś to się nazywało starsza harcersko.
Mhm.
I jako harcerka starsza i potem jako instruktorka od wędrownictwa wszelkie właśnie działania z drużyną wędrowniczą wspominam bardzo dobrze. I były to duże wyzwania organizacyjne, bo chociażby wyjazd do Rosji na trzy tygodnie z drużyną całą, kiedy pojechaliśmy na międzynarodowy zlot pod Moskwą, był niesamowitym przeżyciem. Potem byliśmy w Tatarstanie, gościliśmy u skautów rosyjskich, poznaliśmy sporą część Rosji i przyjaźnie, które tam zawarliśmy z tymi skautami, one jeszcze do dzisiaj trwają, do dzisiaj piszemy do siebie, do dzisiaj pozdrawiamy się z okazji Dnia Myśli Braterskiej, ba, oni odwiedzili nas, my jeszcze potem mamy zamiar też ich odwiedzić, więc to cały czas trwa. Na pewno takim wyjazd, serią wyjazdów to były obozy wędrowne naszej drużyny Krzemień, które nazywaliśmy, tą cykl obozów nazywaliśmy K D E P, czyli Krzemień dookoła Polski. I każdego roku chcieliśmy sobie przejść kawałek Polski. Nie udało się nam w stu procentach zrealizować tego planu, ale dzięki temu pomysłowi odwiedziliśmy takie zakątki Polski, które były omijane przez turystów, a okazały się skarbnicą niesamowitej, niesamowitych miejsc, krajobrazów, zabytków, często zapomnianych jeszcze, których trudno szukać w innych częściach Polski. Byliśmy w Arłamowie, tam gdzie był internowany nasz prezydent Lech Wałęsa, i to byliśmy tuż po tym, rok po tym, jak wojsko polskie opuściło ten teren, który był ściśle zamknięty, tam nikt się nie mógł dostać, więc trudno było nawet zdobyć mapy tego terenu, żeby wędrować. Ale dzięki temu przyroda, jaką tam zastaliśmy, ludzi, zabytki były zupełnie nieoblegane przez turystów. Tam było pusto i pięknie. Byliśmy oczywiście w Bieszczadach, byliśmy na Pogórzu, na Beskidzie Niskim, na zlocie łemkowskim Zdyni, gdzie też przeżyliśmy niesamowite przygody, spotkaliśmy też niesamowitych ludzi.
Praca z jaką metodyką daje Ci największą frajdę? Satysfakcjonuje Cię najbardziej? A może jakie działania najle- najlepiej Ci, że tak powiem, podchodziły?
Próbowałam albo działałam w ramach trzech metodyk. Prowadziłam drużynę harcerską, prowadziłam drużynę wędrowniczą i prowadziłam według już nowej, nowego podziału metodycznego drużynę starszoharcerską. Najlepiej pracowało mi się z drużyną wędrowniczą, ponieważ wiek młodzieży pozwala na realizowanie wielu pomysłów, czasami szalonych, czasami bardzo wymagających, ale sprawiających dużo satysfakcji. Między innymi te obozy wędrowne, o których mówiłam. Wyprawa do Rosji, byliśmy też przecież w Londynie na stuleciu skautingu z całą drużyną wędrowniczą. To wszystko pozwalało właśnie, pozwalała na to metodyka wędrownicza, którą uwielbiam, zresztą jestem współautorką podręcznika wędrowniczego dla drużynowych wędrowniczych. Cztery lata temu, można powiedzieć w cudzysłowie, odkryłam metodykę starszoharcerską, kiedy zostałam drużynową Kolumbów i musiałam przez cztery lata pracować z chłopakami w wieku gimnazjalnym. Bardzo się tego bałam, bo nie czułam tej metodyki, to była zawsze najmniej przeze mnie poznana metodyka. Ale się okazało, że pracowało mi się z chłopakami rewelacyjnie i mam bardzo dobre wspomnienia z tego okresu. Mam nadzieję, że chłopacy też mają dobre wspomnienia.
Mhm.
Dużo nam się udało zrealizować i uważam, że to, to że powołano tą czwartą metodykę, czy podzielono na cztery metodyki, nie na trzy, cały system, uważam to za bardzo dobry pomysł i po tych czterech latach pracy z H S-ami to tylko mnie to ugruntowało, że to jest bardzo dobre rozwiązanie. Najmniej mam wspólnego z metodyką zuchową, jedynie przy okazji działań w szczepie albo obozów. No i chyba tak też zostanie już do końca.
Zresztą warto wspomnieć, że w H S-ach tak naprawdę wychowałeś sobie swojego następcę, Marcina.
Mm, tak.
<laughs>
Wędrowniczej też um, przekazałam drużynę. Um, także mówię, te dwie metodyki, harcerz, starszoharcerska i wędrownicza, najbardziej mi podchodzą. I najba-, naj, najlepiej się w nich czuję.
O. Po tych kilku pytaniach widać, że działa druhna z nami już trochę. I tu moje pytanie. Skąd druhna czerpie inspirację? Jaki jest może druhny autorytet?
Inspirację czerpię od wielu osób. Nie ma, nie mogę wskazać tak naprawdę jednej osoby. Wielu ludzi ma wiele do zaoferowania i myślę, że u wielu osób podpatruję różne rzeczy albo są po prostu inspiracją do moich działań, inspiracją do pracy nad sobą, to też. I nawet przyznam się, że inspirują mnie do pracy nad sobą młodsi instruktorzy. Kilka razy już to powiedziałam Izabeli Kwiecień, że jest dla mnie na przykład wzorem do takiej poukładanej instruktorki, osoby, która zawsze ma wszystko w porządku, działa z kalendarzem, jest punktualna, trudno powiedzieć postaci, to na pewno Florian Marciniak. Jak przeczytałam książkę Broniewskiego Orszy o swoim przyjacielu, czyli Marciniaku, stwierdziłam, że to była fantastyczna postać, która zarówno potrafiła działać w czasach pokoju, był doskonałym studentem, dobrym pracownikiem i też potrafiła odnaleźć się w czasach, w realiach takich wojennych. Wziął na siebie odpowiedzialność za organizację wychowującą dzieci i młodzież w czasach trudnych i niebezpiecznych. Stworzył dla nich świetny program Dziś, jutro, pojutrze i jest naprawdę skarbnicą taką dla mnie, takim też drogowskazem, inspiracją w działaniu. Mieliśmy szczęście, że nasz patron jest taką osobą i że ktoś napisał też, ktoś, kto go znał osobiście, napisał fajną książkę o nim i, i możemy czerpać z niej bardzo wiele.
Dochodzimy do takich serii pytań takich y, lekko prześmiewczych, lekko y, ciekawych. Czy, podstaw, czy potrafi druhna samodzielnie rozstawić dziesiątkę?
Samodzielnie nigdy nie próbowałam rozstawić dziesiątki, więc nie wiem, czy potrafię samodzielnie, natomiast na pewno jako zastępowa kierowałam rozstawianiem dziesiątki, w której potem mieszkałam przez dwa, trzy tygodnie. Na pewno rozstawiałam taką dziesiątkę kilkanaście razy w życiu na obozach, więc wiem, na czym to polega, ale nigdy nie, nie próbowałam rozstawić sama dziesiątki. Wiem, że jeden z moich harcerzy starszych rozstawiał dziesiątkę samodzielnie, ale ja się nigdy z tym nie zmierzyłam zadaniem, natomiast wiem, że potrafię rozbić samodzielnie w pojedynkę namiot Gwinea, Polinezja w rekordowo szybkim czasie, co już sprawdzałam, testowałam w górach, kiedy szła burza i nie było czasu na zastanowienie się, tylko na rozbijanie namiotu.
Szybka akcja.
Szybka akcja i szybka reakcja.
Czy jest może jakieś wspomnienie, które tak bardzo rozpamiętujesz, które utkwiło ci na zawsze w pamięci, które będziesz pamiętała jeszcze przez kolejne lata?
Jest cała lista takich wspomnień. Gdzieś tam na szczycie na pewno znajduje się wspomnienie odnowienia przyrzeczenia harcerskiego, które składaliśmy w Gilwell Parku w stulecie utworzenia skautingu. Wtedy skauci na całym świecie świętowali i umówili się, że o jednej godzinie rano wszyscy skauci na całym świecie odnowią przyrzeczenie skautowe harcerskie. I my właśnie staliśmy z flagą polską w Gilwell Parku i ze skautami z całego świata wypowiadaliśmy rotę przyrzeczenia. To było niesamowite przeżycie, wspomnienie z takich poważnych rzeczy. Oczywiście były jeszcze tam wesołe różne sytuacje, i, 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 ale z takich poważnych to przeżycie jest niesamowite, kiedy staje się na Wielkiej Polanie i kilka tysięcy skautów z całego świata razem z tobą odnawia przyrzeczenie harcerskie, zresztą skautowe. Niedaleko było Jamboree, na którym też nasi instruktorzy z Gniezna byli i robili dokładnie to samo i delegacja skautów na wyspie Brownsea robiła to samo, tam gdzie właśnie narodził się skauting, gdzie był pierwszy obóz skautowy.
Przez te lata, w których działasz, jakie, jakie funkcje udało Ci już pełnić? Czy jest coś, czego jeszcze oczekujesz? Co, czy chciałbyś po prostu wyjść wyżej, czy na razie to starczy? Wolisz stać tutaj w miejscu i kierować tym hufcem? <laughs>
Mhm. Mamy dużo czasu, żeby opowiadać o moich funkcjach, to będzie długa lista. Zacznę tylko od tego, że na pewno nie zostanę naczelnikiem Z H P. <laughs> Tak a propos ostatnich wydarzeń. Byłam, a wracając już do przeszłości, byłam zastępową fantastycznego zastępu Zośka. Potem byłam drużynową drużyny wędrowniczej Krzemień przez wiele lat. Byłam drużynową drużyny Puchacze też przez wiele lat. Też byłam drużynową drużyny dziewiątej Wataha z Kłecka, jakby ktoś nie pamiętał, która potem wypączkowała do Szczepu. I potem znowu byłam drużyną, drużyny, drużynową drużyny wędrowniczej przez kilka lat. I też byłam drużynową Kolumbów. To jest taki mój stały etat, drużynowa. Więc oprócz etatowej drużynowej to założyłam zespół kadry kształcącej naszego hufca, Szkoła za Lasem. Funkcjonuje do dzisiaj. Przez kilka lat mm, kierowałam tym zespołem. Zorganizowałam kilka obozów kształceniowych, które chyba były udanymi przedsięwzięciami.
Poza tym przez kilka lat pełniłam funkcję zastępczyni komendanta hufca do spraw finansowych i programowych. I co ja jeszcze robiłam w harcerstwie? Hmm. Byłam szefem kręgu instruktorskiego. No i przede wszystkim byłam szczepową przez wiele, wiele lat. Prowadziłam czterdziesty czwarty szczep harcerski Krzemień, a wcześniej Klan. I te, z tej funkcji jestem też bardzo dumna i, i z tego, że udało mi się z grupą instruktorów stworzyć fantastyczny szczep, który działa do dzisiaj i rozkwita. I to, że przejęły go osoby, które dalej rozwijają ten szczep.
Bardzo pięknie dziękuję za ten wywiad. Liczę, że jeszcze kiedyś będziemy mieli szansę nagrać coś podobnego, a może nawet druhnę zaciągnąć do czegoś, żeby tak przymusowo druhnę pociągnąć do nagrania czegoś na kanał Hufca.
Mi było bardzo przyjemnie spotkać się z Wami, chłopacy. Mam nadzieję, że nie zanudziłam opowieściami i mam nadzieję, że do zobaczenia przy innych różnych przedsięwzięciach hufcowych. I chciałam Wam przy okazji podziękować za pracę, którą wkładacie w zespół promocji, który ruszył z kopyta i widać Waszą pracę w internecie. Dziękuję.
I dziękujemy.